Przyszła do mnie paczucha z gildii, a w niej długo wyczekiwana nowość. I to oczekiwanie można by już liczyć w latach. Komiksie, ukaż się. Czwarty tom archiwów Tomb Raider. Jest! O matko, myślałam, że ten dzień nigdy nie nadejdzie. Przysięgam. Po trzecim tomie powoli zaczynałam wątpić, że ten dzień w ogóle nadejdzie i Scream Comics kiedykolwiek wyda ten tom czwarty. Ja wiem, ja się cieszę jak głupia, naprawdę, ale bardzo te komiksy mi się podobały. I ja wiem, że był duży backlash w internecie, że to jakiś dziwny papier został użyty, offsetowy i w ogóle okładki nie takie, przecież są ładniejsze, ale weźcie pod uwagę, że to nie jest tak, że wydawnictwo często decyduje o tym, jak ma wyglądać to wydanie, to jest często decyzja odgórna wydawnictwa, od którego kupujecie ten komiks. Według mnie to jest świetna sprawa i ja też chciałabym wesprzeć wydawnictwo Scream Comics, pokazując Wam ten tom i zachęcając Was, żebyście go sobie nabyli. Jeżeli kochacie Lara Croft, dołączy do pozostałych trzech zaginiony artefakt ze świątyni komiksowej.